Wszyscy mówią, że szycie ręczne to lekka i łatwa robota. To ja dzisiaj tak na takim malutkim przykładzie pokażę, jak to wygląda. Szydło. Takie zwykłe w kształcie liścia. Ostre w przekroju rąb. Przebijamy. Nie jest grubo. 12 mm skóry tylko. Pomiędzy dwie warstwy kleju. Trzy warstwy skóry. Ładnie chrzęści jak przechodzi. Dłuto szydło jest naostrzone. Nitka, dwie igły. Przeciągamy. Palce owinięte nie dlatego, że się skaleczyłem, tylko właśnie dlatego, żeby się nie skaleczyć. Kombinerkami trzeba przeciągnąć. Z drugiej strony przeciągnąć. Nawinąć na paluszki. Zaciągnąć. Szydło. Kolejna dziurka. Przełożyć. Przełożyć. Zaciągnąć. I tak kilkadziesiąt, może kilkaset razy. I jest uszyte. Maszyną byłoby szybciej. Szycie ręczne jest najmocniejsze, najwytrzymalsze, najlepsze. Każda nitka, każda dziurka jest zaciągana osobno. Ja daję gwarancję dożywotnią.